Do ojca prowadzącego.
No co, wygraliśmy kolejne spotkanie, dziewiąte już z rzędu. Po raz kolejny zespół zrealizował założenia takie, jak sobie nakreśliliśmy przed meczem. Widać było w drugiej połowie nasze przygotowanie fizyczne. Od 70. minuty można powiedzieć, że ich zmiażdżyliśmy fizyką. Ja bardzo się cieszę, że pracuję z tą grupą ludzi bardzo charakternych, bardzo uczciwych i oby tak dalej.
Ten plan, te założenia taktyczne, bo to z boku wyglądało tak, jakby mieliśmy oddać inicjatywę przez pierwsze 15-20 minut Bełchatowowi, niech oni wejdą wysoko do nas i niech oni się martwią.
No, chcieliśmy zobaczyć ich pomysł na grę, tak? Wiedzieliśmy, że raczej będą rozgrywać piłkę w kompakcie, tak? W czwórce bez żadnych zmian i co? No i tak było, tak? Czyli potwierdziło się to wszystko, o czym rozmawialiśmy w szatni przed spotkaniem.
Jeżeli chodzi o rozmiar zwycięstwa, to panie trenerze troszeczkę nie... Spodziewał się pan takiego wyniku, aż wysokiego, czy to jest raczej wynik ponad...
Albo może czy spodziewaliście się czegoś lepszego po Bełchatowie dzisiaj?
Znaczy, mówię, my szanujemy każdego przeciwnika, do każdego podchodzimy z dużym respektem, tak? I tak było dzisiaj. No, ja nie jestem od oceniania postawy Bełchatowa, tak? No, ale są to młodzi chłopcy, na pewno z potencjałem i zobaczymy, jak im tam przyszłość co im przyniesie.
A jak ocenia trener piłkarzy, którzy wrócili po kontuzji, czyli Tlaga, Budka, pojawili się w drugiej części na boisku?
No, bardzo dobrze, zarówno Kamil, jak i Adrian weszli tam po 60. minucie, mieli wnieść trochę spokoju i doświadczenia na to boisko i też tak było. Po ich wejściu już bardzo dłużej się utrzymywaliśmy przy piłce, tak, więcej podań wymienialiśmy i można powiedzieć, że ich goniliśmy trochę.
No i kolejny raz Joker Kaczyński, tym razem nie strzelił, ale asystował przy bramce.
No, asystował i po raz kolejny no, wywiązał się ze swoich zadań znakomicie.
Bo nie wszyscy wiedzieli, ale jakiś problem podobno był z Michałem Czaplarskim przed meczem, nie było do końca wiadomo, czy on wystąpi, czy nie. Już wszystko jest ok z Michałem?
Tak, jest wszystko okej.
No i git.
Dziękujemy.